Posłuchaj inspirujących opowieści tych, którzy zmieniają świat. Zapraszamy na podcast Historie z pasją.
Przy mikrofonie Anna Stachowska. Dzień dobry, witam Państwa bardzo ciepło. Dzisiaj tematem naszego podcastu będzie projekt FORCE dotyczący prognozowania odpowiedzi hydrologicznej, bilansu węgla oraz emisji z naturalnych torfowisk w przekroju od Arktyki do strefy klimatu umiarkowanego w obliczu gwałtownych zmian klimatycznych. A naszymi ekspertami są dzisiaj doktor habilitowany Mateusz Grygoruk, profesor SGGW, dyrektor Centrum Badań Klimatu SGGW. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Doktor inżynier Maria Grodzka-Łukaszewska, reprezentantka Politechniki Warszawskiej, a także doktor Izabela Jaszczuk, reprezentantka Uniwersytetu Warszawskiego. Jeszcze raz witam Państwa bardzo ciepło. No właśnie, projekt FORCE. Od tego zacznijmy naszą rozmowę. Dostrzegli Państwo w tym projekcie konieczność takiego bliższego przyjrzenia się złożonym zjawiskom. I teraz tu jest takie pytanie, jakie to są zjawiska i jakich obszarów dotyczą?
Tych zjawisk jest bardzo dużo. Przede wszystkim badamy torfowiska dlatego, że w nich ogniskuje się całe spektrum różnych interesujących nie tylko naukowców, ale również całą społeczność międzynarodową procesów przyrodniczych i gospodarczych. W większości krajów świata torfowiska zostały osuszone i badając je dzisiaj, w wielu przypadkach nie mamy możliwości odniesienia się do tego, jak one się naturalnie mogłyby zachowywać, bo po prostu analizujemy obiekty, które uległy już przed wielu laty przekształceniom. Więc w naszym projekcie staraliśmy się znaleźć takie torfowiska, które nie zostały przekształcone, są zlokalizowane w różnych miejscach w transekcie klimatycznym od północy Europy do Polski, do naszej tutaj północnej części kraju. I staraliśmy się spojrzeć na te torfowiska z perspektywy tego, co się w nich dzieje, jak w nich płynie woda, jak one ulegają w ogóle, jak odpowiadają na postępującą zmianę klimatu, głównie ocieplenie, zmianę struktury opadów. Więc mamy obiekty, które w sumie nie podlegają znaczącym innym presjom człowieka niż presja zmiany klimatu i dzięki temu możemy przeprowadzić na nich badania kliniczne zorientowane na emisję, na hydrologię, na biologię, na bardzo wiele różnych komponentów.
No właśnie, torfowiska okazuje się, że bardziej kojarzą się z mokradłami niż z klimatem, ale właściwie dlaczego one są takie ważne dla naszego klimatu? Dlaczego właśnie jest tyle badaczy, którzy tym tematem się zajmują?
Torfowiska to węgiel przede wszystkim i te torfowiska akumulują węgiel tak długo, jak utrzymujemy w nich odpowiednio wysoki poziom wody. W naturalnych torfowiskach ten poziom wody utrzymuje się w pewnym sensie samoistnie na odpowiednio wysokim poziomie, tak żeby materia organiczna, która tam się pojawia, czyli na przykład rośliny, które umierają, żeby rozkładały się w warunkach beztlenowych. Wtedy ten cały węgiel zostaje w glebie, przyrasta nam torf, mamy jakby rozwijające się żywe torfowisko.
I w wielu przypadkach takie żywe torfowiska dzisiaj nie istnieją, bo do profilu glebowego wprowadziliśmy powietrze z naukowego punktu widzenia, a z takiego pragmatyczno-użytkowego punktu widzenia zmeliorowaliśmy je, na przykład osuszyliśmy po to, by lepiej można było na nich uprawiać trawę, kosić, wjechać traktorem. I takie osuszone torfowiska, w przeciwieństwie do dobrze zachowanych obiektów tego typu, emitują gazy cieplarniane, głównie dwutlenek węgla, również metan, również podtlenek azotu, ale dwutlenek węgla jest tutaj takim najważniejszym z tych gazów cieplarnianych, którym się zajmowaliśmy. I teraz powstaje właśnie pytanie, czy naturalne torfowiska, które nie ulegały tym presjom wynikającym z działalności człowieka, czy one również zmieniają swoją emisję, na przykład zmieniają zasoby wodne pod wpływem zmieniającego się klimatu. I teraz jak dołożymy do tego jeszcze tą naszą cegiełkę zróżnicowania klimatycznego w Europie od północy do południa, to wiemy, że w każdym z tych regionów mamy nieco inne wymuszenia klimatyczne, bo na przykład na północy pada trochę więcej śniegu i moglibyśmy intuicyjnie powiedzieć super, że tego śniegu z roku na rok teraz tam na tej kontynentalnej części Norwegii bliżej tam południa Finnmarku pada więcej, ale okazuje się, że niezupełnie. Dla torfowisk nie jest to pozytywne zjawisko, bo ten śnieg, który pada w coraz wilgotniejszym w tamtym miejscu klimacie, tworzy taką małą kołderkę na zamarzniętych, na torfowiskach typu palsa, które mają rdzeń lodowy, i ta kołderka nie pozwala temu torfowisku zimą zamarzać tak jak kiedyś, a latem z kolei, kiedy mamy nieco większe opady deszczu, cieplej, trochę większe parowanie, ten lód się nie odtwarza, nie wystarcza, żeby dotrwać do kolejnej zimy i te torfowiska typu palsa giną. I to jest zupełnie inny proces niż ten, który mamy u nas w Dolinie Biebrzy, czy na przykład w bagnach Doliny Rospudy, gdzie no parowanie dominuje i nagle te torfowiska znikają w wyniku utraty wody.
To właśnie jakie takie są wyniki tych badań? Do czego doszliście?
Przede wszystkim takim najbardziej interesującym nas wynikiem jest to, że torfowiska naturalne podlegają zupełnie innym procesom hydrologicznym w zależności od ich położenia na mapie. Niektóre z tych torfowisk ulegają degradacji bez takiego bezpośredniego oddziaływania człowieka, bo przyjmujemy, że zmiana klimatu jest takim pośrednim, czy pośrednio zależy od, znaczy bezpośrednio zależy od działalności człowieka, ale jest czynnikiem pośrednio spowodowanym przez człowieka oddziałującym na te torfowiska. Więc te północne torfowiska typu palsa, wszystko wskazuje na to, że one ulegają degradacji dużo szybciej niż wcześniej myślano, ale w ich miejsce powstają inne torfowiska, które nie są już tak charakterystyczne dla tej strefy subarktycznej, dla tundry, ale skutecznie akumulują węgiel. Czyli można powiedzieć, że jest to takie pozytywne sprzężenie zwrotne. Torfowiska typu palsa znikają, co jest negatywne, ale w ich miejsce pojawiają się inne torfowiska, które skutecznie zatrzymują węgiel. W naszym przypadku, w przypadku torfowisk tutaj Polski, czy w przypadku Doliny Rospudy, w przypadku Biebrzy, takim najciekawszym wynikiem badań jest to, że przyjmowaliśmy założenie wcześniej, że torfowiska bez bezpośredniego działania człowieka, że one się utrzymają, że one będą działały, będzie wszystko super, będziemy w nich akumulowali węgiel i wodę. Ale okazuje się, że nawet te dziewicze torfowiska Doliny Rospudy ulegają bardzo istotnej presji klimatycznej, głównie poprzez zwiększenie parowania, czyli powiedzmy, że co roku pada nam mniej więcej tyle samo deszczu, jeżeli patrzymy na to w takim bilansie rok do roku, że te opady są bardzo podobne, ale zdecydowanie szybciej niż kiedyś wzrasta temperatura powietrza, czyli taka nagła zmiana klimatu, przełom tej zmiany udało nam się ocenić na około roku 89-90, że do tego czasu to ocieplenie następowało dość, dość szybko, ale teraz ostatnio następuje dużo szybciej niż wcześniej. Mamy do czynienia z tym, że pomimo nie mamy tam rowów melioracyjnych, nie mamy prowadzonej gospodarki rolnej na tej Rospudzie, to ta Rospuda również ulega przekształceniom. I te przekształcenia są dla niektórych być może osobliwe, ale dla nas na przykład najciekawszym wątkiem było to, że zmienia się typ wody, która zasila torfowisko, bo w torfowisku woda to nie tylko woda. To mamy wodę opadową, która jest kwaśna, nie zawiera minerałów, zawiera relatywnie mało substancji odżywczych, takich jak azot, tam fosfor. I mamy wody podziemne, które tradycyjnie w naszym krajobrazie również nie zawierały dużo azotu, fosforu, ale zawierały dużo minerałów. I teraz nagle okazuje się, że mamy dalej dużo wody w torfowisku, ale to jest inna woda. I rośliny na to reagują inaczej, pojawiają się inne rośliny, które inaczej budują torf, pojawiają się rośliny, które inaczej parują. To wszystko jest ze sobą bardzo, bardzo mocno związane i tu wydaje mi się, że takim najciekawszym wnioskiem jest to, że na północy ta degradacja to jest na takim poziomie umarł król, niech żyje król, czyli tracimy jedno torfowisko, pojawiają się drugie. Natomiast w naszym przypadku, w przypadku krajobrazów północnej, środkowej Polski, najciekawszym wynikiem jest to, że w sumie tracimy torfowiska wysokie, zasilane wodami opadowymi, bo mamy bardzo dużo parowania i z drugiej strony tracimy tą alkaliczność, takie unikalne warunki torfowiskowe, bo one dostają z rolnictwa dużo więcej substancji odżywczych, przez to rośliny ewoluują, zaczynają rosnąć trochę inaczej.
Wspomniał pan o takim specjalnym urządzeniu, które wykorzystywaliście do badania torfowisk, które też było takie nowatorskie, <laughs> jak na badawcze takie odkrycia.
Wszystkie urządzenia, które stosujemy, są nowatorskie, bo generalnie hydrologia torfowisk rozwija się równocześnie z taką hydrologią na przykład rzek, jezior, przy czym hydrologów torfowisk jest w Europie, w ogóle na świecie bardzo niewielu i bardzo często właśnie osoby o takim moim geograficznym profilu, czyli że my w sumie nie jesteśmy specjalistami w żadnej branży, ale staramy się wiedzieć wszystko szeroko, jesteśmy w stanie zaaplikować część rzeczy stosowanych w branży A do branży B. I tutaj na pewno Maria będzie miała więcej do powiedzenia odnośnie tego skaningu czy tomografii wręcz torfowiska, w którym możemy odkryć, jakie warstwy tego torfu są pod spodem, czy jak płynie w torfowisku woda. I to są rzeczy o tyle fenomenalne, że wcześniej, jakby bez zastosowania tych urządzeń, my wielu rzeczy się domyślaliśmy, ale było trudno je udowodnić. I teraz na etapie zastosowania na przykład automatycznych czujników rejestrujących stan wody z interwałem czasowym co 5 sekund, prawda? Jesteśmy w stanie bardzo wiele danych mieć z jednego dnia i pokazać, że to torfowisko rano funkcjonuje trochę inaczej niż w południe, czy trochę inaczej niż wieczorem. Jesteśmy w stanie na bieżąco monitorować, jaka woda dopływa do torfowiska. Zrobiliśmy w ramach projektu FORS badania składu izotopowego wód podziemnych, czyli jesteśmy w stanie nie tyle powiedzieć, ile tej wody jest, ale ile czasu trwało dopłynięcie tej wody z jakiegoś punktu do naszego torfowiska. Przez co jesteśmy w stanie wywnioskować, czy ten proces jesteśmy w stanie utrzymać, czy na przykład model matematyczny jest w stanie nam powiedzieć, co się stanie, gdy ociepli się klimat o 2 stopnie, albo gdy będzie padało troszkę mniej deszczu, czy będzie padało troszkę więcej. Także tutaj jakby mamy za mało czasu, za mało życia, za dużo rzeczy, które nas rozpraszają, żeby móc się skoncentrować i te procesy badać cały czas, chociaż to jest niesłychanie interesujące, ekscytujące i chcielibyśmy to robić permanentnie.
Jak długo w ogóle trwa pana taka przygoda właśnie z torfowiskami, z tym badaniem tych zjawisk?
Przygoda trwa od momentu, o całe życie, tak, od momentu z ojcem zawsze się śmieliśmy, że jak jeździliśmy do lasu, to zawsze wiedziałem, gdzie jest woda w lesie, gdzie jest rzeka jakaś, ale to bardziej chyba wynikało z lenistwa, bo do rzeki zawsze się idzie w dół, więc zawsze chodziliśmy z górki, żeby było łatwiej i przez przypadek zawsze na końcu była rzeka.
Całe życie? <laughs>
Także to zawsze gdzieś było ze mną, z nami, z zespołem, z ludźmi, z którymi pracujemy. Tutaj nie było przypadkowych osób, z którymi pracujemy.
Kolejnym naszym gościem w podcaście jest doktor inżynier Maria Grodzka-Łukaszewska, Wydział Instalacji Budowlanych, Hydrotechniki i Inżynierii Środowiska Politechniki Warszawskiej. Wszystko się zgadza? <laughs>
<laughs> Tak, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Porozmawiamy, proszę Państwa, o projekcie FORS, ponieważ dostrzegliście w tym projekcie taką konieczność bliższego przyjrzenia się różnym złożonym zjawiskom. Jak już Państwo wiedzą, pani Maria, doktor Maria jest z Wydziału Instalacji Budowlanych Hydrotechniki, także skupiła się tutaj na kwestii wody. No i właśnie, jaki jest związek wody z emisjami gazów cieplarnianych, na przykład w torfowiskach, które badaliście?
Znaczy ja może troszeczkę ze względu na to, że tym się zajmuję, ale odpowiem na to pytanie zasadniczy. Tak, jest bardzo duży związek pomiędzy uwodnieniem torfowiska a tym, ile ono emituje gazów cieplarnianych, ponieważ trzeba sobie uświadomić, że torfowiska takie naturalne w środowisku, które występowały jeszcze parę tysięcy lat temu, one zatrzymywały w sobie węgiel, czyli tak naprawdę są wielkim magazynem węgla. Natomiast w tym momencie, kiedy doświadczamy, kiedy obserwujemy, że te torfowiska charakteryzują się już coraz niższym poziomem wody w nich, to trzeba sobie uświadomić, że w tym momencie jakby emisja dwutlenku węgla jest gigantyczna, ponieważ wszystko to, co przez tysiące lat zmagazynowały, one w tym momencie uwalniają, czyli zasadnicze jest tutaj utrzymanie dobrego poziomu wody w torfowisku.
Projekt trwał kilka lat i też Państwo już od 2019 roku jakby pochylili się nad tym tematem. Co było najbardziej fascynujące dla Pani w tym projekcie?
Dla mnie osobiście najbardziej fascynujące było uczestniczenie w tym projekcie tak naprawdę z rzeszą bardzo kompetentnych ludzi z różnych ośrodków naukowych, ponieważ my tutaj mieliśmy specjalistów zajmujących się torfowiskami w ogóle, biologią torfowisk czy roślinnością, która znajduje się na tych torfowiskach. My mieliśmy, znaczy my jako Politechnika Warszawska razem z Instytutem Geofizyki zajmowaliśmy się badaniem wody w tych torfowiskach, w jaki sposób one są uwodnione, skąd ta woda pochodzi, dokąd ta woda płynie i jakie są potencjalne przewidywane skutki zmian klimatycznych, jeżeli chodzi o uwodnienie tych torfowisk. Mieliśmy też specjalistów, którzy pokazali nam piękno norweskich torfowisk.
A skąd wiadomo w ogóle, że woda na przykład dopływa do torfowiska? Co się z nią dzieje w ogóle?
Odpowiem trochę przekornie. Jeżeli idziemy na torfowisko, załóżmy, że jesteśmy pierwszy raz na torfowisku, nasza noga w kaloszu stanie na torfowisku, nie mieliśmy okazji wcześniej przeanalizować żadnej mapy geologicznej, żadnej mapy hydrogeologicznej, one są ogólnie dostępne, no ale załóżmy, że nie mieliśmy, to nie wiemy. No, przynajmniej ja nie jestem w stanie tak wejść i po prostu w pierwszym momencie powiedzieć, skąd, dokąd woda płynie. Do tego potrzeba pewnego oglądu. W pewien bardzo ogólny sposób można to wnioskować na podstawie ukształtowania terenu, ponieważ wiemy, że woda będzie płynęła, opad, czyli ta woda, która spadnie wraz z opadem, będzie płynęła z wyższych terenów do niższych, czyli stąd wiemy mniej więcej. Troszeczkę wiadomo to po rodzaju roślinności, ponieważ niektóre typy roślinności wiadomo z badań, że one są zasilane na przykład głównie wodą opadową, więc tutaj możemy wnioskować, że to miejsce, to torfowisko jest zasilane wodą opadową. Niektóre płaty roślinności są zasilone tylko wodą gruntową, no i możemy to na tej podstawie wnioskować. Natomiast Jak już wracając do tego naszego kalosza, który stoi na torfowisku, to tak jakbyśmy sobie pomyśleli, że zejdziemy 3-4 metry pod ziemię i chcemy dokładnie określić, w którą stronę i jak szybko płynie woda, to nie jesteśmy w stanie określić.
Ale dla Państwa jako badaczy jest to bardzo ciekawe obserwowanie tych wszystkich zmian.
Tak.
I to jest właśnie fascynujące, dlatego myślę, że ten projekt to był taka przygoda życia też.
<laughs> Tak. Troszkę tak. To już jeszcze takie bardziej towarzyskie aspekty doszły, ponieważ my na te torfowiska norweskie pojechaliśmy kamperem. Tu przeważyły jakby względy ekonomiczne, ponieważ tak jak mówiłam, sprzęt drogi, ciężki. Jeżeli jak przeliczyłam sobie koszty i jakby koszty też, które uwzględniały ubezpieczenie sprzętu, transportu samolotem do Norwegii i na te poszczególne torfowiska, to wyszło na to, że kamperem będzie po prostu taniej.
A jak długo trwał w ogóle cały ten proces badania tego miejsca i też robienia tych wszystkich szczegółowych badań?
Na jedno torfowisko, te norweskie, czy w sumie w Polsce też, to były 2-3 dni, kiedy tak od świtu do nocy rozkładaliśmy ten sprzęt i na miejscu badaliśmy. Trochę było też to uzależnione od pogody, ponieważ jeżeli cały dzień padał deszcz, to po prostu ten sprzęt nie działał. To nie chodziło też o to, że nam się nie chciało w deszczu, no bo wiadomo, no lepiej by było w słońcu, tylko sprzęt ma pewne swoje ograniczenia. To jest sprzęt elektryczny.
Jak się okazuje, proszę Państwa, torfowisko to jest bardzo ciekawy temat. Można zgłębiać i też jak Państwo będą gdzieś na spacerze, proszę zwrócić uwagę, może za sprawą naszego gościa będą Państwo inaczej patrzeć może na torfowiska.
Bardzo bym się z tego powodu cieszyła.
Kolejnym naszym gościem w podcaście jest dr Izabela Jaszczuk, Zakład Ekologii Ochrony Środowiska, Centrum Ochrony Mokradeł. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Pięknie, jak patrzę na panią Izabelę, to od razu widzę tutaj już jakby koszulkę też z napisem właśnie tego centrum, także wszędzie jakby rozumiem, że pani wszystkim też opowiada i też ludzie pytają się, prawda, czym się pani zajmuje. Mokradła, bagna, torfowiska to jest jakby pani wąska specjalizacja.
Tak, ja się zajmuję tymi mokradłami, torfowiskami, bagnami. Tutaj zróżnicowanie terminologiczne jest bardzo szerokie i może ja też trochę powiem o tych terminach, bo to bogactwo nazw pokazuje tak naprawdę, jak dla nas te torfowiska, te bagna w przeszłości były ważne. Polska to był kraj torfowisk. Ale my definiujemy mokradła tak szeroko, tak jak je zdefiniowali w konwencji ramsarskiej. To była taka konwencja z 1971 roku, pierwsza taka w ogóle na świecie, która dotyczyła ochrony przyrody, ochrony konkretnego ekosystemu. I mokradła zostały uznane za takie istotne jako siedlisko życia ptactwa wodno-błotnego, kluczowe. Konwencja ramsarska definiuje mokradła szeroko, czyli to jest cała woda na lądzie i wody morskie do 6 metrów w czasie odpływu. Czyli mokradłem jest jezioro Śniardwy, jest rzeka Biebrza, są torfowiska w dolinie rzeki Biebrzy, ale jest też Zatoka Pucka do pewnego momentu.
No i to, co wyróżnia torfowiska spośród innych typów mokradeł, to to, że mają one w odpowiednich warunkach zdolność do gromadzenia się torfu. A torf to jest po prostu ta gleba organiczna, czy tam też skała osadowa, która tworzy się z martwych szczątków roślinnych. Po prostu w warunkach wysokiego bardzo uwilgotnienia i stabilnego martwe szczątki roślinne nie ulegają całkowitej dekompozycji i odkładają się przez tysiące lat w postaci takiej bardzo gęstej skały osadowej, bogatej bardzo w węgiel. Dlatego, że te torfowiska, ten torf, na którym rosną te rośliny torfotwórcze, w 95% składa się z wody, ale ta pozostała sucha masa to jest 40% węgla, dlatego że to są po prostu tkanki roślinne, które nie uległy całkowitej dekompozycji w warunkach beztlenowych. Bo chodzi o to, że w warunkach beztlenowych rozkład jest bardzo spowolniony i to jest tak, jak można sobie to wyobrazić, jak kapustę w beczce. Jeżeli kapusta jest zalana wodą, no to ona w tej beczce przez długi czas też, ale przez długi czas nie ulega rozkładowi, ulega po prostu jakimś procesom beztlenowym.
Pęcznieje trochę, tak? Też?
Natomiast jeżeli tą kapustę wyjmiemy ze słoiczka i położymy na talerzyk, czyli udostępnimy ją dla tlenu, to ona po pierwsze wyschnie, a po drugie zacznie się rozkładać, bo to jest bardzo skoncentrowana materia organiczna i gdy tylko udostępnimy ją organizmom, które oddychają tlenowo, to one bardzo szybko zaczną tą materię organiczną zużywać do swoich celów.
Wyschnie.
I tak samo jest z torfowiskiem. Znaczy w torfowisku jest nagromadzony ten pokład torfu i póki tam jest woda, to ten torf jest chroniony. Natomiast jeżeli my tą wodę odprowadzimy, wykopiemy rowy, to torfowisko odwodnimy, to ta materia organiczna bardzo szybko ulega dekompozycji, po prostu rozkłada się na <laughs> dwutlenek węgla. I dlatego torfowiska osuszone są takimi wielkimi emitorami dwutlenku węgla do atmosfery.
Mhm. Kiedyś takie osuszanie torfowisk było dość powszechne, prawda?
Tak. No, Polska to był kraj bagien, natomiast duża ilość bagien była utożsamiana z zacofaniem. Dlatego myśmy zupełnie, bardzo nam zależało na tym kiedyś, żeby jak najwięcej tych torfowisk osuszyć i udostępnić. Był też głód ziemi, udostępnić dla rolnictwa. Mówiłam, że torf po rozłożeniu to są martwe szczątki roślinne, czyli on po odwodnieniu staje się przez chwilę bardzo żyzny. Dlatego, że to jest Taki jak kompost, prawda? Taki substrat. Natomiast i to torfowiska były właśnie osuszane w celu udostępnienia im dla rolnictwa, dla leśnictwa. Natomiast no teraz zupełnie nam się zmieniły czasy, prawda? Żyjemy w zmienionym środowisku, mamy zmiany klimatu i raczej mamy problem nie z nadmiarem wody, czyli z powodzią, tylko z suszą zaczynamy mieć problem. Natomiast cała nasza gospodarka do tej pory była nastawiona właśnie na walkę z powodzią, a nie walkę z suszą. I teraz musimy zupełnie, kompletnie zmienić swoje myślenie i tą wodę w tych najmniejszych bagienkach, w tych jakichś małych strumyczkach jak najbardziej zatrzymywać, co często wymaga po prostu zakopania rowu. To jest też bardzo trudne psychicznie. Jeżeli kiedyś zbudowaliśmy rów i on pełnił jakąś funkcję, to teraz jakby zakopanie go wymaga takiego przyznania, no dobrze, kiedyś były inne czasy, zrobiliśmy tak, a teraz potrzebujemy innych rozwiązań na nowe czasy.
Mhm. I pani w tym projekcie FORS, rozumiem, zajęła się właśnie tą roślinnością. I do jakich wniosków doszliście podczas tych swoich kilkuletnich badań?
Mhm. Myśmy badali te torfowiska, jak one reagują na zmiany klimatu w takim gradiencie geograficznym. I najpierw powiem trochę o torfowiskach Doliny Biebrzy, dlatego że myśmy powtarzali stare zdjęcia fitosocjologiczne, które zostały zrobione na Czerwonym Bagnie. To jest środkowa Dolina Biebrzy i to jest taki wyjątkowy obiekt w ramach Biebrzańskiego Parku Narodowego, który był objęty ochroną bierną, ochroną ścisłą. Natomiast on był, Czerwone Bagno jest otoczone krajobrazem rolniczym. Były tam wybudowane kanały, Woźnowiejski, Augustowski i dużo pomniejszych kanałów, co obniżyło trochę poziom, bazę drenażową okolicy i poziom wód podziemnych. Natomiast w pewnym momencie wydawało się, że póki jeszcze mieliśmy dosyć duży opad, to to torfowisko radzi sobie z tym lekkim obniżeniem poziomu wód podziemnych poprzez przejście na takie zasilanie wodą opadową. Tam wyrosły rośliny, które są bardziej charakterystyczne dla takich torfowisk zasilanych kwaśną wodą opadową, na przykład torfowce, to jest taki książkowy przykład rośliny bagiennej. I wydawało się przez chwilę, że to torfowisko będzie się nadal utrzymywało, tylko będzie coraz bardziej porośnięte torfowcami, że one będą dominować w roślinności. Natomiast teraz okazuje się, że jak są zmiany klimatu, lustro wody jeszcze bardziej opadło, a w dodatku nie ma dostatecznie dużo opadu, to ekosystem, który był tam od tysięcy lat, absolutnie się załamał. Te torfowce zaczynają Zaczynają ginąć, zaczynają się wycofywać, zmienia się skład gatunkowy, ale przede wszystkim one nie są już w stanie, te torfowce, ich ubyło do tego stopnia, że nie są już w stanie pełnić tej funkcji środowiskowej, czyli tego wiązania dwutlenku węgla, tej trzymania wody jak gąbka, nie są w stanie dalej pełnić tej funkcji, którą pełniły niegdyś.
A skąd pani doktor taka fascynacja mokradłami, bagnami, torfowiskami?
To był trochę przypadek w moim życiu, ale bardzo szczęśliwy przypadek. Ja się zajmowałam badaniem różnorodności gatunkowej mchów w lasach w Puszczy Białowieskiej i w czasie mojej pracy magisterskiej pożyczyłam sobie mikroskopy w Zakładzie Ekologii i Ochrony Środowiska i siedziałam przy tych mikroskopach i oznaczałam sobie swoje gatunki mchów i przyszła moja promotor, profesor Ewa Jabłońska i zapytała, a co pani robi? Ja mówię, no oznaczam sobie mchy. Ojej, to niesamowite, że pani umie tak oznaczać mchy. A wie pani, że mchy to najważniejsze są dla torfowisk. A ja akurat mam taką propozycję. Może by pani z nami pobadała torfowiska? No i tak od mchów wciągnęłam się, a bagna bardzo wciągają.
Dziękuję bardzo. Gościem tej części podcastu była dr Izabela Jaszczuk, Zakład Ekologii i Ochrony Środowiska, Centrum Ochrony Mokradeł. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej www.eog.gov.pl/kampania, gdzie znajdziecie kolejne odcinki podcastu oraz pełną ofertę produktów związanych z naszą kampanią. Nie przegapcie żadnych nowości. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kolejnych odsłon. Kampania finansowana ze środków funduszy norweskich i EOG.